Zombie Apocalypse.
Kurwa. Działa to czy nie działa? Siema wam wszystkim. Witam w kolejnym odcinku z Farminga. Niestety musiałem zacząć od nowa nagrywanie, bo niestety... Kurwa, ciekawy jestem, czy będzie wszystko działało. No, powinno wszystko grać. Moment. Kurwa, no nie mieszczę się, no niedobrze. Dobra. Został w spokoju tego tura. Dobra, leci na Szczecin. Z tym kurna wozem. No, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie palimy Władimirca. Jak widać, stoi już tutaj 85 do sprężynowania. Wydaje mi się, że 60 będziemy to wszystko. 60 będziemy Władimircem orać. Ja nie wiem, czy ten mod jest ociężały, czy co z nim jest. A przyspiesza okrutnie wolno. To nie wiem, no do 60 przed remontem to ciągnęło jak głupia. Taka jest zbugowana jest, mi się wydaje, albo co. Bo prędkość optymalna. O, w ogóle będziemy mieli zaraz do sprzątania chyba 18. Co tam w ogóle mamy? Kurczę. Kukurydzę. Rozkład gleby. Zachwaszczone wszystko. My spróbujemy to zasprężynować. I się zastanawiam. Kurna, ale ociężałe te ciągniki. Nie wiem, czy dlatego, że jest lekki tył, czy co? Ciężko mi to powiedzieć.
Wypijmy. Pyszny soczek. Chmielowy. Ledwo, ledwo jedzie. Nie wiem, 60 sobie radziła z tym, a ten sobie nie może poradzić. Tak, F1 w sumie, o, będzie więcej widać. Moment, patrz, to nie chcę translatować. Co to za dziadostwo? Chyba kawałek drewna. I ogień z rury, przód do góry. W ogóle zastanawiam się nad kupnem kierownicy. O matko, ale jestem zmęczony, kurde, były wykopki u nas we wsi. We wsi, u nas w domu były wykopki. I kurwa, jestem taki zjebany, że o matko. Jeszcze 3 pola mamy zamiast jednego. I już w ogóle jest Lipton. No i w ogóle pragnę poinformować, że będę... A, właśnie tam kierownicę, jak mówiłem. Znalazłem sobie używaną za chyba 250 zł tego Logitecha. Jakiś tam podobno no, mega zajebisty. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie warte. A niestety się w przyszłym miesiącu nie uda, bo co się okazało, dętkę przebiłem w krosie.
Ostatnio zaobserwowany w Wietnamie, choć naukowcy już dawno wyginął.
I będzie trzeba kupić nową. Dętka stuwa, no i kurwa, stuwa poszła w dupę, co nie?
Znany również jako kanczy srebrnogrzbiety,
Myszo i jeleń.
zagrożony
Wyginięcie myszo i jeleń.
najmniejszy przeżuwacz świata jeleń.
Myszo jeleń.
Mama, mama, ma małe nóżki, a do tego duży tułów. Ma kopytka i twarz jak gryzoń, myszko, jeleń.
Nie no, chyba weźmiemy do siania, chyba weźmiemy jednak Władimirca, coś mi się tak wydaje, będzie chyba inaczej niż tym dziadostwem.
Najmniejszy przeżuwacz świata, myszko, jeleń. Nie pomyl go Paskiem z czarną myszką. Jeleń.
Bo taka mapa. W ogóle nie wiem, czy nie zrobimy przeprowadzki na nową farmę. Chodzi mi oczywiście o, nie wiem, zmianę mapy albo po czegoś. To mi się tak średnio podoba. Jakoś tak. I do dołu. Heja, heja, hej. Co ja zrobiłem, że się ożeniłem? Może jakaś inna piosenka. A, miałem w ogóle zobaczyć, że mi siano kiszonki zostało w tym silosie. Może byśmy silosa usunęli. Mieliśmy tak kurde świnki hodować. Coś tam widzę nie wychodzi z tymi świnkami. No właśnie, propos świnków. W ogóle to my mieliśmy, kurczę. Jak to się nazywa? Mieliśmy w ogóle nie zamontować. Mieliśmy w ogóle świnki kupić. Nie wiem, czy tu... Zasadziłbym niby to kartoflami. Po pierwsze nie mamy nic. Nie mamy ani siewnika. Znaczy sadzarki do kartofli. Ani kopaczki. O matko. Nie ma w sumie nic. Mamy tylko wozy, jakiś tam kultywator. Ja mówię, nie wiem, czy mapy nie zmienię. Zastanawiam. Kolonia jest niby fajna, ale sam nie wiem. O patrz, ta jakby tak cały czas robił, to było zajebiście. On kurwa tak chwilę jedzie, chwilę potem nie jedzie, to nie. Mówię, o co chodzi temu ciągnikowi. Dobra, gdzie mam telefon? Zobaczmy, co kobieta o tym nie chce ciekawego.
Co by tu porobić jeszcze ciekawego? Kurde, nie wiem. No to sobie jedziemy. Sprężynujemy. Powoli to powoli. W ogóle to bym chciał na kierownicy pograć. Byłoby na pewno bardziej ciekawie niż tak kurde na klawiszach. Tak to w sumie jeżdżę w tą i we w tą. Tak dalej. Ale mówię, zastanawiam się nad przeprowadzką. Nie wiem, czy nie dam sobie chwili spokoju, na przykład z farmingiem. Przeprowadzimy się na inną farmę. No, przeprowadzimy się. Chyba zakończymy za inną serię. W sumie nie jest ona tak za bardzo ciekawa i nie wiem, czy nie przerzucimy się na mućki. Tak szczerze mówiąc. Zrobimy teraz krótki odcinek. Chyba zrobimy tak jak mówię. Będę szukał nowej mapy. Zaczniemy z nową mapą. Bo ta mi się tak już średnio podoba. Jakimś lasem czy nie lasem. To może zaczniemy od jakichś większych maszyn. Tak szczerze mówiąc, nie chcę mi się tego wszystkiego od początku zaczynać. Na pewno zaczniemy od dwóch ciągników. Bizonem? Może. Zastanowię się jeszcze. Może większego pola? Pługi to już jakieś tam mam, co nie? Ja się nie wiem, czy nie zatrzyma od jakiegoś takiego dużego ciągnika. No, mapy ta jest jakaś taka mała żywa, nie ma żadnych samochodów. Zastanawiam się nad Lubelską Doliną. Wschodnią Doliną. Dobrze mi się na niej grało, naprawdę mi się dobrze na niej grało. To tak, ciekawe. Już kiedyś w Farmingu 17 w to, gdzie grałem na tej mapie. No i chyba wystarczy 23 odcinki z tej serii. Myślę, że na kolejnej będę jakoś tak bardziej się interesował tym. I zaczniemy sobie na przykład, nie wiem, od 10 krówek. Czy od czegoś. Rotacyjna i tak dalej. Będziemy mleko handlowali. Myślę, że drugą serię zaczniemy już bardziej tak na bogato, co nie? A tej serii w sumie nie będę usuwał, będzie trzeba, to będę kontynuował. Jak na razie i tak żadnych komentarzy nie ma pod farmingiem. Niestety za mała siła przebicia, co nie?
No więc dobra. Zakończymy chyba sobie tą serię. Na ten moment. Stój, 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 stój. Dobra. No to co, słowami podsumowania. Żegnajcie na kolejnej serii.